Firma WIŚNIOWSKI została założona przez pana Andrzeja Wiśniowskiego w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Firma zaczęła swoją działalność jako firma produkcyjno-handlowo-usługowa. Zajmowała się produkcją, sprzedażą i montażem bram garażowych.
Nowoczesna brama garażowa to nie tylko ciepły panel, to nie tylko brama spełniająca ostre wymogi bezpieczeństwa. To również brama, która będzie spełniała oczekiwania klienta pod względem designu. Tutaj firma WIŚNIOWSKI może polecić Państwu bramy segmentowe, wśród których możecie Państwo wybrać dowolny kolor swojej przyszłej bramy, posiłkując się paletą dwustu dziesięciu kolorów z palety R A L lub dokonać wyboru spośród kilkunastu kolorów drewnopodobnych. Wszystkie nasze produkty są specjalnie zaprojektowane i testowane przez naszych konstruktorów, a wiele wprowadzonych w nich rozwiązań zostało opatentowanych. Wprowadzając na rynek swoje produkty, jesteśmy pewni ich jakości. W tym celu cały czas nadzorujemy pracę, począwszy od projektu, poprzez wykonanie całego produktu w naszych zakładach produkcyjnych. Posiadamy własną linię do produkcji paneli, do bram segmentowych, która gwarantuje nam nie tylko ich trwałość, ale również i nowoczesność.
Ogrodzenie firmy WIŚNIOWSKI jest ogrodzeniem bardzo trwałym. Choćby dowodem na to jest dziesięcioletnia gwarancja antykorozyjna na tego typu ogrodzenie. Mamy pewność, zabezpieczając swoje produkty w systemie duplex, czyli ocynk ogniowy plus malowanie proszkowe, na gwarantowanie tak długiego okresu bezproblemowego użytkowania naszego ogrodzenia. Jest kilka aspektów, na które należy zwrócić uwagę. Począwszy od czysto takiego wizualnego, estetycznego aspektu, jakim jest wzornictwo ogrodzenia, czyli po prostu szukać takiego ogrodzenia, jakie nam się naprawdę podoba, skończywszy na jakości, na wykonaniu, na jakiejś modułowej budowie tego ogrodzenia, na możliwości zbudowania ogrodzenia systemowego.